Już tam nie będę mówiła dokładnie szczegółów, ale wypytywała nas, co my robimy oprócz samego jedzenia, bo ona wie, że my jemy w zasadzie tylko bio.
Mhm.
No jak jesteśmy na wyjazdach, no jemy to, co jest, tak?
Mhm.
Ale w hotelu. Natomiast staramy się 95% odżywiać tylko żywnością bio.
Mhm. Witam w klubie.
<laughs> Miło mi. To co robimy jeszcze oprócz tego? Ano, stronimy od alkoholi, tak?
Mhm.
Stronimy od zanieczyszczeń różnego typu, stronimy od zgnuśnienia, tak? Czyli spacerujemy, chodzimy.
Mhm.
Ja ćwiczę codziennie od 8 lat i pewne rzeczy, które są związane na przykład z zarządzaniem stresem, też mają znaczenie, tak?
Mhm.
Czyli ta taka nasza osobista, powiedzmy, ekologia, czyli samowystarczalność, czyli utrzymanie w zdrowiu swojego ciała jak najdłużej, żeby nie obciążać rodziny i nie obciążać systemu.
Mhm.
Tak? I to jest, można powiedzieć, taka nasza własna, prywatna, jednoosobowa samowystarczalność, czyli odpowiedzialność. I w momencie, kiedy jest taka możliwość właśnie zrobienia takiego badania, to widzimy, o kurczę, mamy lepsze wyniki niż ponad 70% osób w tej grupie wiekowej.